Wielu naukowców to osoby nie tylko ograniczone i tępe, ale wręcz głupie, napisał James Watson, odkrywca struktury D N A. Szokujące? No ale jednak to właśnie on i Francis Crick, młodzi naukowcy uchodzący za ignorantów w swojej dziedzinie, pokonali najwybitniejsze umysły epoki. Ale jak? Jak to się stało? <laughs> Po prostu byli przeciętni i nie bali się przyznać, że czegoś nie wiedzą. Ta pokorna przeciętność stała się ich największą siłą. Za chwilę pokażę Ci trzy konkretne sposoby, jak Twoja przeciętność może stać się Twoją supermocą. Dowiesz się, dlaczego bycie średniakiem daje Ci przewagę nad gwiazdami, najinteligentniejszymi w zespole, jak wykorzystać mentalność początkującego do przełomów w Twoim życiu i dlaczego Bóg wybiera słabych, żeby zawstydzić mocnych. W kazaniu na górze Pan Jezus powiedział coś szokującego. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. To jest pierwsze z ośmiu błogosławieństw, to jest fundament i jakby brama dla wszystkich pozostałych błogosławieństw właśnie. Ubodzy w duchu to nie jest przeciwieństwo ludzi zamożnych. Tak naprawdę także ludzie majętni mogą być ubodzy w duchu. Chodzi o tych, którzy wiedzą, że nie są samowystarczalni, że potrzebują łaski. Watson i Crick byli takimi ubogimi w duchu w swojej dziedzinie. James Watson miał dwadzieścia cztery lata, pracował nad swoim magisterium, powiedzmy. Francis Crick miał trzydzieści siedem i był na ukończeniu doktoratu, ale żaden z nich nie miał wykształcenia w dziedzinie chemii. Erwin Chargaff, wielki biochemik, po spotkaniu z nimi złośliwie komentował ich ignorancję. Nazywano ich powszechnie amatorami i dyletantami, którzy nie mają pojęcia, w co się pakują. Ale właśnie to ich uratowało. Jak na ironię, ich niewiedza pozwoliła im zobaczyć to, czego eksperci nie mogli dojrzeć, bo eksperci wiedzieli za dużo. Oni wiedzieli, co jest niemożliwe. Dlatego Watson opisał ten paradoks w ten sposób, że wiele autorytetów naukowych to ludzie ograniczeni, a niektórzy wręcz głupi. Wiedział, że wiedza może po prostu czasem zaślepiać. W pierwszym rozdziale mojej książki dziesięć filarów rozwoju osobistego według Biblii opisuję kasus Salomona, który świetnie to zrozumiał. Wstąpił na tron nie dzięki jakimś wybitnym kwalifikacjom, ale dzięki protekcji własnej matki. Ale znał swoje ograniczenia i to bardzo dobrze rokowało. Na początku swoich rządów, kiedy przebywał w Gibeonie, miał taki sen. Oto sam Bóg przyszedł do niego we śnie i powiedział: proś o co tylko chcesz. Jedno życzenie od Pana Boga.
Salomon zaczął od przyznania. Jestem małym chłopcem. Nie wiem, jak wyjść ani wejść. To taki idiom, który oznacza bezradność wobec wyzwania, które przed nim stanęło. Nie był małym chłopcem, miał minimum dwadzieścia lat, a może nawet czterdzieści, ale czuł się jak dziecko, nieadekwatne wobec ogromu zadania, które przed nim stanęło. Dlatego prosił o serce słuchające, lew shomea. Chodzi oczywiście o serce, które wie, że nic nie wie. Chodzi oczywiście o postawę człowieka, który umie przyznać, że potrzebuje dobrej rady, który da się przekonać do korekty swoich decyzji. To ta mentalność początkującego, o której piszę również w mojej książce za Ryanem Holidayem. Amator jest defensywny, broni się przed krytyką. Profesjonalista czerpie przyjemność z nauki, z bycia wyzwanym, nawet upokorzonym, bo wie, że to go rozwija. Japończycy mają na to słowo shoshin. Umysł początkującego widzi wiele możliwości. Umysł eksperta tylko kilka. Watson i Crick mieli właśnie taką mentalność początkującego. Holiday pisze, że niestety ego przesłania nam często rzeczywistość i często tworzy zniekształcony obraz samych siebie, a pokora jest na to antidotum. Watson i Crick nie mieli ego ekspertów. Zamiast żmudnie zbierać dane jak inni, budowali modele z drutu i kartonu, dokładnie jak dzieci. Pierwszy model – totalna porażka. Rosalind Franklin, która bardzo liczyła się w tych badaniach, brytyjska biochemiczka, publicznie wytknęła im wszystkie pomyłki. Szef laboratorium zabronił dalszych prób, bo to była porażka, ośmieszanie się. Ale oni nie odpuścili. Błądziliśmy, ale szukaliśmy złota, mówili. Czuliśmy, że znajdziemy. I znaleźli, bo mieli to, o co prosił Salomon. Serce słuchające, świeże spojrzenie, brak respektu dla utartych przekonań, odwagę, żeby powiedzieć, a może jednak inaczej. To nie jest przypadek. To jest Boży wzorzec działania. Spójrz na całą historię zbawienia. Mojżesz, który nie umiał się wysłowić, miał kłopot z publicznym mówieniem. Kim ja jestem, żeby iść do faraona? Jeremiasz, jestem za młody, nikt nie będzie mnie słuchał. Gedeon, który ukrywał się w tłoczni winnej, młócąc zboże w strachu przed Madianitami. Normalnie powinien to robić na klepisku przecież. Ale bał się. A anioł, który przychodzi do niego, mówi: dzielny wojowniku. Co za ironia, prawda? Nie, to jest Boże patrzenie. Bóg widzi, kim jesteś teraz w swojej przeciętności i strachu, ale kim możesz się stać z Jego łaską. Weźmy Dawida, późniejszego króla, najmłodszego z ośmiu braci, który był pasterzem, pasał owce nawet wtedy, kiedy prorok Samuel przyszedł w gościnę do jego ojca i reszty rodziny. Prorok przyszedł szukając kandydata na króla. Ojciec Jesse przedstawił Samuelowi wszystkich swoich siedmiu.
O ósmym nawet nie wspomniał, ale wobec każdego z nich Bóg powiedział: nie, nie, to nie ten. Dopiero kiedy zawołano najmłodszego z pastwiska, Bóg powiedział: tak, to jest ten. Dlaczego? Bo Bóg nie patrzy jak ludzie na to, co zewnętrzne, tylko patrzy w serce i tam widzi potencjał. Miriam z Nazaretu. Nazaret to przecież miasto, o którym mówiono, czy może być coś dobrego z Nazaretu? Właściwie nie miasto, tylko sioło takie, pośmiewisko całej Galilei. A tam prosta dziewczyna, nie królowa przecież, to ona właśnie została matką Zbawiciela. Oto ja, służebnica pańska. Święty Paweł dość dosadnie wyjaśnia tę metodologię Boga, mówiąc, że Bóg wybrał to, co głupie w oczach świata, żeby zawstydzić mędrców, aby się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga. Gdy przestajesz udawać, że sam wszystko możesz, otwierasz przestrzeń dla łaski. Gdy przyjmujesz swoją słabość, Bóg może przez ciebie działać. I właśnie święty Paweł jest tutaj doskonałym przykładem. Był przecież świetnie wykształconym faryzeuszem, obywatelem rzymskim. No, miał powody, by zadzierać nosa. A on pisze w liście do Koryntian: a ja przyszedłem do was w słabości i bojaźni. Nazywa siebie poronionym płodem wśród apostołów. A w drugim liście do Koryntian wspomina o tak zwanym ościeniu dla ciała, który został mu dany, o jakiejś słabości, której nie możemy zidentyfikować, ale na pewno przywodziła go ona na skraj no, załamania czasem, bo mówi, że trzy razy prosił Boga: zabierz to ode mnie, odejdź ode mnie. Odpowiedź była prosta. Wystarczy ci mojej łaski. Moc w słabości się doskonali. I dalej mówi Paweł coś szokującego. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości. Chlubić się słabościami? W świecie Instagrama i LinkedIna? To brzmi jak przepis na porażkę. A jednak to przepis na wolność. Mark Manson w swoim bestsellerze Subtelna sztuka i tak dalej odkrywa to samo. Nie jesteś wyjątkowy. I to jest dobra wiadomość. W większości rzeczy jesteśmy po prostu przeciętni. Może jesteśmy dobrzy w jednej, dwóch lub trzech dziedzinach, ale w pozostałych średniakami. I uznanie tego jest wyzwalające, bo przestajesz udawać. Nic nie musisz. Psychologowie w latach siedemdziesiątych chcieli pomóc więźniom, podnosząc ich samoocenę. Myśleli tak, no mają kompleksy, stąd ich kryminalne historie. No, zbadali ich i niestety szok. Więźniowie mieli zawyżoną samoocenę. Brakowało im pokory, a nie pewności siebie. Dziś wszędzie słyszymy, jesteś wyjątkowy, możesz wszystko. Instagram, LinkedIn, TikTok każą ci być gwiazdą, ale matematyka jest bezlitosna. Jeśli każdy jest wyjątkowy, to nikt nie jest.
Kiedy przestajesz grać kogoś, kim nie jesteś, spadają z ciebie tony stresu. Możesz po prostu być sobą, czyli przeciętnym w większości rzeczy, może dobrym w kilku. I to wystarcza. Naprawdę wystarcza. Jak wykorzystać więc tę moc przeciętności? Dam Ci trzy konkretne narzędzia. Pierwsze to test Salomona. Każdego ranka zadaj sobie pytanie, w czym dzisiaj mogę być uczniem, początkującym, w czym mogę słuchać? Salomon prosił o serce słuchające, a nie posiadające całą wiedzę. Wybierz więc jedną sytuację, gdzie będziesz początkującym, a nie ekspertem. Słuchaj, ucz się. Drugie. Ćwiczenie Watsona i Cricka. Kiedy stajesz przed jakimś problemem, zadaj sobie pytanie, co bym zrobił, gdybym był totalnym amatorem, gdybym nie miał tej wiedzy o życiu, którą mam? Zapisz pierwsze trzy odpowiedzi, pomysły, nawet jeśli są głupie. No zobacz, Watson i Crick bawili się drutem i kartonem, wszyscy się z nich śmiali, inni spalali się w laboratoriach. Kto wygrał? To właśnie oni otrzymali Nagrodę Nobla. Trzecie. Modlitwa Pawła. Wieczorem wypisz trzy rzeczy, w których byłeś słaby, przeciętny i przy każdej dodaj: Boże, tu możesz działać. To nie jest samobiczowanie, to otwieranie przestrzeni dla łaski. Facebook, Instagram to galerie sukcesów, nieprawdaż? Nikt nie wstawia zdjęć swojej przeciętności, ale prawdziwe życie to głównie przeciętność. I w tej przeciętności Bóg działa cuda. I na zakończenie trzy rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze, Watson i Crick wygrali, bo nie byli najlepsi. Ich niewiedza była ich siłą, jak na ironię, bo zmuszała do uczenia się ciągłego. Twoja ignorancja też może być taką siłą. Po drugie, błogosławieni ubodzy w duchu, mówi Pan Jezus. Bóg wybiera słabych nie mimo ich słabości, ale właśnie przez nią. Twoja przeciętność to kanał dla łaski. Otwórz się nań. Po trzecie, mentalność początkującego to jest supermoc. Serce słuchające widzi możliwości, których ekspert nie dostrzeże. Przestań więc udawać gwiazdę i ciesz się swoją zwyczajnością. W swojej zwyczajności jesteś dokładnie tam, gdzie Bóg chce ci błogosławić, gdzie chce, byś miał sukces. Tylko przyznaj, że nie wszystko sam jesteś w stanie zrobić i otwórz się na Bożą łaskę. Ksiądz Dariusz Iwański.